Nie może być tak, że slogan polskiej szkoły brzmi indywidualizacja, szanujemy różnice, a jednocześnie uśredniamy wszystkich.
Dokładnie.
I oczywiście bardzo trudno jest w przepełnionych salach i klasach lekcyjnych do każdego mieć swój sposób. I tutaj wiadomo, że komentarze się zaraz posypią, że nie wiemy, o czym mówimy. Z drugiej jednak strony myślę, że nauka się cały czas rozwija i znam wielu nauczycieli, którzy znajdują na to sposób.
Mhm.
Wiesz, najgorsze jest to, jeżeli ten uczeń poprzez spojrzenie dorosłych na oceny zacznie utożsamiać swoją wartość z tym, co widzi na klasówkach.
O no właśnie.
Bo jeżeli to dziecko widzi, że mimo że wkłada wysiłek, ale to cały czas przynosi jednak bardzo średni lub słaby efekt w ocenie, to ono myśli sobie, jestem do kitu, wrócę do domu, znowu mi to powiedzą. Ja bardzo podkreślam, że to jest ważne, żeby dziecko dowiedziało się, że jest w czymś dobre. I być może nie dowie się tego w domu, bo też szkoła jest po to, żeby pewne rzeczy wystandaryzować. Między innymi też to, żeby dziecko usłyszało o sobie coś dobrego, żeby wiedziało o sobie coś dobrego. I chodzi o to, że nawet jeżeli on faktycznie rachunkowo wypadł słabo, to jeszcze nawet rozumiem, dostanie tą słabszą ocenę, ale obok byłby taki dopisek. Wiem, że bardzo się starasz. Ile to by znaczyło dla takiego człowieka?
Tak, to prawda.